Dzisiaj poznacie historię mojego pacjenta, który zgłosił się do mojego gabinetu, do przychodni, w której y, pracowałem. Wręcz marginalne przykłady. Nigdy insulina nie spadnie do zera, aż tak, żeby trzeba było dostrzykiwać na stałe insuliny przy dobrych zaleceniach, oczywiście niskowęglowodanowych.
I teraz jakby zrobić tak...
Ta teoria i ten mit, który mówi, że cukrzyca to choroba genetyczna, postępująca, wymagająca coraz to nowych leków, potwierdza się, jeżeli dasz pacjentowi zalecenia nieaktualne i szkodliwe, czyli każesz mu się zajadać węglowodanami, leki nie pomagają. One są już niepotrzebne, bo te leki, które brał pan już wiele lat wcześniej, przy złych zaleceniach nic dobrego nie robią, wobec tego same zalecenia pomogły. Proszę w tym momencie odstawić leki.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
Witajcie, tu bracia Rodzeń, Łukasz Rodzeń.
I Mateusz Rodzeń.
No a tutaj można powiedzieć początek nowej serii, bo będziemy mówić konkretne przykłady konkretnych pacjentów i o konkretnych chorobach, które najczęściej zostały wycofane.
Można powiedzieć początek nowej ery, bo to era wycofywania chorób metabolicznych, a nie zagłaskiwania ich na śmierć, yy, śmiało można powiedzieć.
Oczywiście uprawianie medycyny, która polega na odrozpoznawaniu chorób, która polega na robieniu wszystkiego, co możliwe, żeby odrozpoznać choroby i odstawić przynajmniej leki, to jest prawdziwa medycyna, która daje szczęście i radość pacjenta.
Dzisiaj poznacie historię mojego pacjenta, który zgłosił się do mojego gabinetu, do przychodni, w której y, pracowałem i poznacie krok po kroku metodę, jaką ja akurat zastosowałem. Przedyskutujemy tę metodę, pokażemy Wam badania, oczywiście anonimowo, bo nie chcemy, żeby te dane wychodziły do internetów, ale na konkretnych przykładach dowiecie się, co robić i jak wycofywać choroby metaboliczne.
Ja myślę, że wiele osób, bo tak zawsze jest, znajdzie siebie w, tych, w tej historii, bo te historie są po prostu e, prawdziwe. No to dawaj, zaczynaj. Widzę, że to jest Grzegorz, lat pięćdziesiąt cztery.
Grzegorz, lat pięćdziesiąt cztery, bardzo sympatyczny <laughs> młody człowiek, można by powiedzieć, no przecież stary nie jest, to tylko pięćdziesiąt cztery lata. Przyszedł do mnie właściwie nie z powodu choroby metabolicznej, ale mój radar jest wyczulony na osoby z chorobami metabolicznymi i mam taką procedurę, że oczywiście na siłę nie zmuszam, że tak, widzę, że ma pan chorobę typu cukrzyca typu drugiego, trzeba ją wycofać. Nie, tak to nie działa. Pacjent musi sam połączyć kropki i sam wyrazić chęć wycofania chorób metabolicznych. Trwać to może różnie, od tygodnia do trzech lat albo czterech lat, zanim te kropki i wyjście z Matrixa y, y, zdarzy się u danego pacjenta.
I to jest bardzo ważne, nie da się wypić z korytka wody, tylko można doprowadzić tego konika do korytka, a konik musi sam zdecydować, że tą wodę musi, chce wypić.
No i tak ten konik przyszedł do tego korytka, w korytku siedziałem ja i zainteresowałem pacjenta e, informacją na temat stylu życia niskowęglowodanowego, ale za bardzo nie drążyłem, jak to mówią, nie drąż.
Mhm.
Nie drążyłem, tylko poleciłem pacjentowi, żeby zaczął oglądać kanał Braci Rodzeń, na którym dużo jest bredni na temat, e, przepraszam, <laughs> dużo prawdy na temat stylu życia niskowęglowodanowego, po to, żeby ta wiedza ukuła w oko i zaczęła wciągać człowieka do prawdziwego świata.
Prawdy? Ja lubię powtarzać pacjentom, którzy właśnie są na tym etapie, że właśnie zapraszam na kanał i najczęściej jest tak, że jak zatrybi na kanale, no to pacjent już jest mój, już go mam w, w tryby wycofywania chorób metabolicznych, ale też prawda jest taka, że jeżeli nie, to najczęściej on nie wróci, albo wróci z jasnym, z jasną prośbą, że chce iść klasyczną, standardową medycyną, czyli chce mieć leki, nie jestem na to gotowy. Rzadko zdarzają się tacy pacjenci, ale trzeba też dać takim prawo do leczenia klasycznego.
I teraz zobaczcie. Łączenie kropek zajęło rok czasu.
Mhm.
Po roku czasu pacjent odwiedził mnie ponownie. Na tej wizycie poprosiłem, żeby zrobił badania kontrolne, żeby były świeże, żebym wiedział, na jakim etapie jest jego cukrzyca typu drugiego i zgłosił się na wizytę kontrolną już z wykonanymi wynikami laboratoryjnymi. Dodam jeszcze, że pacjent Grzegorz, lat pięćdziesiąt cztery, był chory na cukrzycę typu drugiego, miał otyłość brzuszną, brzuszną, stłuszczenie wątroby potwierdzone ultrasonograficznie.
I to jest taka wielka trójca. Cukrzyca, stłuszczenie wątroby, nadciśnienie tętnicze. Nie, jeszcze nie miał, ale niemalże za każdym razem to występuje.
Jeszcze nie miał.
Zwracajcie na to uwagę. Wspólną cechą, no zobaczycie, co jest wspólną cechą tych wszystkich chorób.
I teraz tak, wiecie już, że Grzegorz leczył się z powodu cukrzycy typu drugiego klasycznymi zaleceniami. Zalecenia klasyczne, jakie dostał, to były zalecenia: jedz często małymi posiłkami, do posiłków dostarczaj węglowodanów, ponieważ pff, węglowodany są najważniejszym makroskładnikiem u osoby chorej na cukrzycę.
Mhm. No jest dokładnie na odwrót. O tym oczywiście powiemy za, za chwilę.
Kolejne zalecenia to były takie, żeby unikał oczywiście tłustego, no bo to tłuszcz zabija. Kolejne ważne zalecenie, które dostał, to pamiętaj, Grzegorzu, śniadanie to najważniejszy posiłek dnia, bo jak nie zjesz, to umrzesz.
I wiem, co chciałem powiedzieć po Twoim parsknięciu, <laughs> to, że słusznie parsknąłeś, fajnie Ci to wyszło i mm, czytając zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, no w wielu miejscach można sobie parsknąć. I raczej z taką empatią i współczuciem, bo tam w wielu miejscach Osoby, które to tworzyły, za, zaprzeczają samym sobie. No na przykład, jak sobie znajdziecie punkt dotyczący jedzenia i węglowodanów, no to w pierwszy, jednym z pierwszych zdań jest napisane, że nie ma wiedzy, nie ma dowodów naukowych, które każą ustalać konkretną ilość węglowodanów o osoby chorej na cukrzycę. Czyli mówiąc w skrócie, nie mamy zielonego pojęcia, ile powinien węglowodanów jeść człowiek chory na cukrzycę drugiego typu, bo nie ma takiego dowodu. I w kilku kolejnych zdaniach jest napisane, że ilość węglowodanów powinna wynosić pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zapotrzebowania kalorycznego w ciągu dnia, czyli nie wiemy, ale jednak walniemy. No mi to brzmi dziwnie.
No to przecież na tych, na tych, na podstawie tych właśnie nieznanych badań pacjent z cukrzycą miał zajadać się na śmierć węglowodanami. Do czterdziestu pięciu procent energii miało pochodzić z węglowodanów, co można przeliczyć i to jest ponad trzysta gram węglowodanów dziennie. Aż widzę tą trzustkę biedną, przeładowaną ilością węglowodanów, które powodują wyrzut insuliny, a przez to w konsekwencji insulinooporność.
No bo przecież dokładnie, trzustka przeciążona, za dużo insuliny, insulinooporność, no a insulinooporność daje podstawę do cukrzycy drugiego typu. Dlatego my lubimy mówić cukrzyca to insulinooporność, tylko dziesięć, insulinooporność to cukrzyca tylko dziesięć do czternastu lat przed.
Oczywiście Grzegorz został poinstruowany o ważności i wręcz kluczowej roli aktywności fizycznej w celu spalania kalorii, no bo stał się chorym grubasem i leniwym, dlatego że przestał się ruszać i za dużo jadł. Przecież to normalne, że to twoja wina, leniuszku, że zachorowałeś metabolicznie.
To się nazywa matrix dietetyczny, oczywiście to jest wszystko wypracowane. Dziękujemy Ci, Coca-Cola, to, to dzięki Wam. Większość ludzi myśli, że bieganie w maratonach spali im kalorie. Jedyne co może im spalić, to długoterminowe cele zdrowotne, ewentualnie podeszwy, no bo te buty trzeba wymieniać, bo się przecież niszczą.
Podeszwy.
No i no to jest, no to, to co Ty mówisz, to jest idealna ta ideologia jeszcze liczenia kalorii. Do tego brakuje, żeby jeszcze uciemiężyć tego biednego, chorego pacjenta, że nie daje rady.
Pacjent był ciemiężony przez dwanaście lat. W ciągu tych dwunastu lat dorobił się dwóch leków przeciwcukrzycowych. <laughs> Nie wiem, dlaczego nazywane są przeciwcukrzycowymi. Przecież one są nacukrzycowe, a, a nie przeciwcukrzycowe, po, po, ponieważ pacjent przyszedł do mnie z dwoma lekami, z metforminą w dawce trzy razy tysiąc oraz nowym lekiem Jardiance w dawce dziesięć miligramów dziennie.
Na cukrzycowe, żeby nie wyleczyć cukrzycy. To teraz ja, bo metformina, pewnie każdy z Was ma metforminę. To jest ciągle lek pierwszego rzutu w leczeniu insulinooporności czy cukrzycy typu drugiego bardziej.
I maksymalna dawka leku niedługo działającego to jest trzy tysiące, czyli trzy tabletki, ale są też formy długo działające X R, S R, je się bierze przed, przed snem i wtedy maksymalna dawka to jest dwa tysiące. Jeżeli masz takie dawki, to już więcej, większej dawki nie możesz brać, tylko dokłada tobie się kolejne leki, no, które później można odstawiać z lekarzem.
Pacjent przedstawił wyniki badań, które są bardzo ważne. Zobaczcie, hemoglobina glikowana to bardzo ważne badanie, jeżeli chodzi o cukrzyka, dlatego że mówi to badanie nam tyle, jak wyglądały poziomy glikemii, czyli poziomy cukru we krwi w ciągu ostatnich trzech miesięcy. Tutaj osiem przecinek siedem świadczy o złej kontroli cukrzycy typu dwa, a przypominam, że pacjent był na dwóch lekach procukrzycowych.
Wow. To naprawdę. Czyli no trzynaście to jest masakra, piętnaście zdarzają się takie, ale osiem siedem to, to jest też no, bardzo zły wynik, czyli jego glukoza musi, musi wyglądać w ciągu dnia tak, że tam na czczo ze sto dwadzieścia, a później po jedzeniu ze sto osiemdziesiąt, bo jak zjesz owsiankę z cukrzycą, no to masz sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, później spada to na może jeszcze hipoglikemię, później znowu sto sześćdziesiąt, no ten człowiek jest kłębkiem nerwów. Nie, nie dziwię się, gdyby jeszcze brał leki uspokajające.
Nie brał jeszcze leków uspokajających, ale jeżeli chodzi o badania laboratoryjne, to na uwagę zasługiwał po pierwsze sód, który był w dolnej granicy normy, na uwagę zasługiwał poziom witaminy D trzy, no był dramatycznie niski, czyli dwadzieścia trzy, oraz niedobór witaminy B dwanaście.
Ile było?
To było badanie, które zaleciłem, zasugerowałem pacjentowi, żeby zrobił y, odpłatnie, dlatego że nie jest refundowane, ale bardzo ważne, żeby robić to badanie, kiedy przyjmujesz metforminę, dlatego że jednym z objawów niepożądanych metforminy jest niedobór witaminy B dwanaście, która jest niesamowicie istotną witaminą do pięknego życia.
Mm.
Magnez jest niezbędny do przemiany witaminy D w jej aktywną formę, co z kolei wspomaga wchłanianie i metabolizm wapnia, a także prawidłowe funkcjonowanie parathormonu. Wystarczająca ilość witaminy D może wówczas zwiększyć wchłanianie wapnia oraz magnezu nawet o trzysta procent. Te informacje, praktyczne wskazówki, jak dawkować witaminę D, jak dawkować magnez i inne potrzebne makroskładniki i mikroskładniki w tej książce zachęcamy do przeczytania.
Do pięknego życia. Widzę, że jeszcze insulinę zleciłeś pacjentowi.
Zleciłem insulinę pacjentowi dlatego, żeby udowodnić, żeby, żeby dostarczyć argumentu, dlatego że pacjent na pierwszej wizycie powiedział mi, że cukrzyca według lekarza diabetologa to jest cukrzyca z wyczerpania trzustki, że ta trzustka już nie wydziela insuliny i że w konsekwencji, jeżeli ta choroba będzie postępować, trzeba będzie dostrzykiwać tej insuliny. No, mm, Wtedy jeszcze nie mówiłem o tym, że insulina zwiększa ryzyko śmierci i wszystkiego co złe u cukrzyka typu drugiego, ale zrobiłem to badanie, żeby unaocznić to, że jest to insulinooporność. Insulina wyszła czternaście, czyli ponad normę i to tak naprawdę pogrzebało argumenty typu cukrzyca typu dwa, to wyczerpanie trzustki, za mało insuliny.
czternaście.
To są wręcz marginalne przykłady. Nigdy insulina nie spadnie do zera, aż tak, żeby trzeba było dostrzykiwać na stałe insuliny przy dobrych zaleceniach, oczywiście niskowęglowodanowych.
I teraz jakby zrobić taki eksperyment, że idziesz do laboratorium, robisz sobie z cukrzycą, czy ten pacjent insulinę na czczo, później je tą owsiankę i robi sobie insulinę po, po tej owsiance godzinę, dwie, no to zobaczy, że insulina wywala mu do stu dwudziestu, stu czterdziestu, a u niektórych nawet do dwustu kilkudziesięciu po godzinie i po dwóch, co znaczy o właśnie wybitnej hiperinsulinemii. I oczywiście w, w ten sposób za jakiś czas trzustka może dojść do całkowitego wyczerpania, stłuszczenia trzustki i utraty funkcji komórek beta, komórek beta trzustki i tam insuliny już nie będzie. No ale to są sytuacje skrajne, jednak większość cukrzycy drugiego typu to jest hiperinsulinemia.
To się... No i tutaj w tym momencie zobaczcie, jaki był przebieg choroby tego pacjenta. Ten pacjent miał rozpoznaną cukrzycę dwanaście lat temu na podstawie krzywej glukozowej, czyli to jest takie badanie, które wykonuje się najczęściej w wyniku tego, że lekarz widzi, że u pacjenta glukoza na czczo jest troszkę za wysoka i ten pacjent zgłosił się do lekarza po to, żeby wykonać badania, bo czuł się coraz słabiej, czuł się zmęczony, no źle spał. Generalnie stwierdził, że coś ze mną się dzieje nie tak, wobec tego w badaniach takich podstawowych poziom cukru na czczo wyszedł za wysoki. Lekarz pogłębił diagnostykę i wyszła cukrzyca, ponieważ po dwóch godzinach powyżej dwustu poszybował wynik poziomu cukru we krwi po obciążeniu glukozą siedemdziesiąt pięć gram. No i tadam, mamy rozpoznanie.
Czyli taka owsianka, czyli taka dawka płatków śniadaniowych, taka owsianka, makaron to jest to samo, czyli po takim jedzeniu dwieście benz.
Dokładnie, mamy rozpoznanie. Ten pacjent od razu dostał pierwszy lek i dostał te zalecenia, o których już mówiliśmy, czyli zalecenia, które powodują pogorszenie cukrzycy typu dwa i powodują, że rzeczywiście ta teoria i ten mit, który mówi, że cukrzyca to choroba genetyczna, postępująca, wymagająca coraz to nowych leków, potwierdza się, jeżeli dasz pacjentowi zalecenia nieaktualne i szkodliwe, czyli każesz mu się zajadać węglowodanami, jeść śniadanie, potem za trzy godziny kolejny posiłek węglowodanowy. Tak wtedy to się potwierdza, ale wystarczy, że zrobisz na odwrót, zaraz powiem, jakie były moje zalecenia, nagle te mity pryskają, pękają jak bańka mydlana.
No to ja już się w sumie czekam na te Twoje zalecenia, przypuszczam jakie są. Ja mam podobnego ba- bardzo pacjenta, ale ja już chcę zwrócić uwagę, Że dokładnie, że ta hemoglobina glikowana jest fajna zawsze.
To zaraz będziesz miał.
Zawsze to informacja trochę bardziej dla naszych kolegów lekarzy. Jeżeli zaczynacie z takiego poziomu hemoglobiny glikowanej, to na stylu niskowęglowodanowym, czyli zobaczycie zalecenia Mateusza, no zaczynają dziać się cuda. Ta hemoglobina glikowana już w ciągu trzech miesięcy jest w stanie spaść do poziomu prawidłowego i no, no to jest po, po, no, poważny i potężny argument do niesamowitego radości z uprawiania medycyny.
I jeszcze przebieg choroby, dlatego że pacjent zgłosił się do, na kontrolną wizytę te dwanaście lat temu po trzech miesiącach, no i te cukry były niezadowalające, wobec tego lekarz prowadzący zwiększał dawkę leku metforminy.
Mhm.
Mijały miesiące, mijały lata, te cukry zachowywały się coraz gorzej, wobec tego zwiększano dawkę metforminy, a ostatecznie dostał ten pacjent nowoczesny lek Jardiance, którego celem jest przetransportowanie glukozy z krwi do moczu i wysikiwanie moczu. Zresztą z drugiej strony jest to paradoks, bo zamiast zalecić pacjentowi, żeby nie jadł węglowodanów, czyli cukru, daje się lek po to, żeby ten zjadany z zaleceń cukier wysikać i obniżyć jego poziom. Poplątanie z pomieszaniem, czyli Matrix. Pamiętam, że prośbą pacjenta było, żeby można było jak najszybciej ten lek wycofać, dlatego że był drogi i nierefundowany, co jest naprawdę ważnym argumentem, jeżeli chodzi o potencjał brania tego leku. Ale lećmy dalej, bo...
Wolałbym, żeby pacjent jadł mniej węglowodanów i mniej wysikiwał, niż forsował węglowodany, które je, żeby nerki wyciskały to właśnie przez, na zewnątrz.
I, I oto po takim przebiegu choroby pacjent zgłasza się do mnie, historię znacie, dostaje następujące zalecenia. Na spokojnie, przecież cukrzyca typu drugiego trwa już u pana dwanaście lat, mamy czas na naukę, ograniczajmy węglowodany, proszę tutaj plan żywieniowy, proszę oglądać kanał, proszę strony z dietą keto niskowęglowodanową darmowe, które zasugerują małżonce, która akurat gotuje, jak przygotowywać posiłki. Produkty, których trzeba unikać, to A, B, C, D, E. Proszę się tym cieszyć, proszę się bawić, proszę uzupełniać witaminę D, proszę uzupełniać sód, dosypując dwóch łyżeczek stołowych soli dziennie do wody, którą...
Bo ty te łyżeczki stołowe, ja, ja mówię zawsze o takich małych łyżeczkach, a ty...
Aha, a, a to ja o małych.
No, bo stołowe to są te duże.
To ja mówię y, o małych. Proszę pamiętać też o uzupełnieniu witaminy B dwanaście. Poleciłem konkretne produkty, które miały za zadanie uzupełnić witaminę D i witaminę B dwanaście i Pożegnałem pacjenta na trzy miesiące. Za trzy miesiące prosiłem, żeby pacjent przyszedł z wykonanymi badaniami kontrolnymi, z hemoglobiną glikowaną, poziomem witaminy D. Insuliny nie zlecałem, bo nie ma sensu, to było tylko po to, żeby potwierdzić, że cukrzyca to insulinooporność. I oto pacjent po trzech miesiącach zgłosił się do mnie na kontrolę. Przypominam, że zdecydowałem z pacjentem nie odstawiać jeszcze leków, tylko na, tych, na podstawie mm, zmiany zaleceń chciałem zobaczyć, jak wygląda hemoglobina po trzech miesiącach i zdecydować po tych trzech miesiącach, jakie leki odstawić i czy w ogóle.
Wow.
No to pacjent przychodzi do mnie i pokazuje mu, mi najpierw wynik hemoglobiny glikowanej sześć przecinek siedem.
Wow, czyli prawie już poniżej tego odcięcia cukrzycowego, sześć i pół.
I, zoba- I zobaczcie, osiem przecinek siedem na dwóch lekach przeciwprocukrzycowych.
Mhm.
Po trzech miesiącach tylko zmiany zaleceń na właściwe zalecenia sześć przecinek siedem. Wobec tego doszliśmy do przecież jasnego i logicznego wniosku. Leki nie pomagają. One są już niepotrzebne, bo te leki, które brał Pan już wiele lat wcześniej, przy złych zaleceniach nic dobrego nie robią, wobec tego same zalecenia pomogły. Proszę w tym momencie odstawić leki, zwłaszcza że metformina spowodowała niedobór witaminy B dwanaście i miał jakieś dolegliwości żołądkowo-jelitowe, a lek Jardiance, który ma za zadanie wysikać cukier, który jesz, w związku z tym, że pacjent zdecydowanie ograniczył spożywanie cukru i węglowodanów, nie był już do niczego potrzebny i w ten oto sposób pacjent został bez żadnego leku po trzech miesiącach zaleceń.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo witamina D zaczęła rosnąć, sód bardzo dobrze i uzupełniliśmy niedobory witaminy B dwanaście. Pacjent oczywiście jest na początkowej drodze wycofywania sobie chorób, choroby metabolicznej, ale ten przypadek uświadomi Tobie, jak mocny i niesamowity wpływ ma ograniczenie węglowodanów na wycofywanie się chorób metabolicznych i w jak dużym matriksie jesteśmy, jeżeli chodzi o zalecenia, które daje się cukrzykom i cho- osobom chorym metabolicznie.
Jestem tylko, jestem na stronie, na ulotce leku Jardiance. To jest jeden lek, który odstawiłeś i tak ty musiałbyś to zrobić, jeżeli pacjent zdecydowałby wejść w, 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 w ketozę odżywczą, bo jednym z powikłań w tych leków jest zaburzenie metabolizmu i odżywiania pod postacią cukrzycowej kwasicy ketonowej. I jeżeli nie odstawimy w odpowiednim momencie tego leku u pacjenta w ketozie, jest ryzyko, że dostanie kwasicy ketonowej nie z powodu stylu życia, tylko z powodu tego leku. I to jest bardzo ważne, dlatego ważne dla całej społeczności niskowęglowodanowej, że żeby nie narażać tego stylu życia na powikłania leków. No wiecie, o co chodzi. Odróżniajmy powikłania leku od dobroczynnego wpływu stylu niskowęglowodanowego i ketonów, tych dobrych ketonów indukowanych przez wątrobę.
No i życząc Wam jak najwięcej wycofanych chorób z własnymi lekarzami, jeżeli macie własnych lekarzy, to jest kciuk, w który prosimy, żebyście walnęli, wtedy bezduszne algorytmy podeślą te filmy dalej i od razu w tym momencie proponujemy dwa filmy. Kolejny film, jeżeli chodzi o cukrzycę typu drugiego.
A ja proponuję film mm, Analiza zdrowia to był live na temat keto w kamicy pęcherzyka żółciowego. Tutaj zapraszam.